In woven thread where witches spin.
German Twisted Cast-On Method, czyli nabieranie oczek metodą niemiecką oczek przekręconych. Pierwszą czynnością musimy sobie odmierzyć, jaką długą nitkę potrzebujemy na to nabieranie oczek. Ja będę nabierała 10 oczek, więc najprostszym sposobem jest owinąć sobie po prostu tą włóczkę 10 razy na drucie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Plus dodać sobie jeszcze troszeczkę na wszelki wypadek. I to jest długość, jaką ja potrzebuję na 10 oczek. Jeżeli potrzebujesz więcej, oczywiście powielasz sobie tą długość wymierzoną na 10 oczek, mnożąc przez tyle razy, ile, żeby wyszło Ci tyle oczek, ile potrzebujesz. Następną czynnością jest wykonanie pętelki zaciskającej. Ja to wykonuję w ten sposób. Zakładamy sobie tą pętelkę na drut i zaciskamy. Nitka krótka, ten ogonek, będzie na kciuku w ten sposób. Nitka od kłębka będzie na wskazującym. Układ jest taki sam jak do tradycyjnej krzyżowej metody nabierania oczek z dwóch nitek, czyli long tail cast on. Tak samo będziemy trzymać, czyli na wskazującym mam nitkę od kłębka, na kciuku mam tą nitkę, ten ogonek i obydwie je sobie tutaj łapię tymi trzema palcami i naprężam. Czyli mamy taką procę trochę. Pokażę Wam najpierw szybko, jak wygląda German Twisted Cast On, a później omówimy sobie, rozłożymy go na poszczególne kroki. Wygląda to w ten sposób. Jest podobna do Long Tail Cast On, czyli do tej zwykłej metody, jednak różni się troszkę i ma więcej kroków. Więc pierwszym krokiem jest podebranie tych dwóch nitek obydwu razem. Czyli naszym drutem podbieramy od przodu i od dołu obydwie te nitki. To jest pierwszy krok. Drugi krok, wkładamy nasz drut, czubek naszego drutu tutaj w tą pętelkę. Czyli najłatwiej jest sobie po prostu zjechać po kciuku w tą pętelkę i wyciągnąć drut do siebie.
Podnieść do góry i teraz idziemy w kierunku tej nitki na palcu wskazującym. Teraz trzeci krok. Tym drutem podbieramy tą nitkę z palca wskazującego od tyłu. I teraz jest ostatni krok, gdzie musimy otworzyć tą pętelkę tutaj, co mamy. Najłatwiej to zrobić w ten sposób, że przesuwamy kciuk do tyłu i do dołu i to nam otwiera tą pętelkę tutaj. I tu wkładamy też po kciuku nasz drut i wyciągamy go do przodu. Teraz możemy puścić to z kciuka, to oczko i zaciągnąć. Mamy nabrane oczko. Pokazuję jeszcze raz. Krok pierwszy, podbieramy obydwie nitki, tak, od przodu, od dołu. Wchodzimy po kciuku tutaj, to jest drugi krok, w tą dziurkę, idziemy do przodu. Teraz idziemy do naszej nitki na wskazującym, podbieramy ją od tyłu. I czwarty krok, otwieramy sobie tą pętelkę na kciuku, co jest, przesuwając kciuk do tyłu i do dołu i wchodzimy tutaj sobie w tą pętelkę i do przodu. Puszczamy i zaciągamy. Jeszcze raz, pod dwie, do środka, do siebie, tą od tyłu, otwieramy pętelkę, wchodzimy w pętelkę do przodu, przytrzymujemy sobie tu palcem, puszczamy pętelkę i zaciągamy. Pod dwie nitki, do środka po kciuku, wychodzimy do siebie, podbieramy nitkę tą wskazującego od tyłu, otwieramy pętelkę, wychodzimy przez pętelkę do przodu, trzymamy kciukiem wskazującym i zaciskamy. Jeszcze raz wolno pokażę. Pod obydwie nitki, w pętelkę wychodzimy do przodu, podbieramy nitkę tą od tyłu, otwieramy pętelkę, wychodzimy przez pętelkę do przodu i zaciskamy. Pokażę teraz trochę szybciej, żebyście mogli zobaczyć, jak ten ruch wygląda płynnie.
I zaciskamy. I znowu. I mamy ile oczek? 2, 4, 6, 8, 9. Czyli jeszcze jedno i to jedno jeszcze podbierzemy sobie razem powolutku, czyli pierwszy krok pod dwie, drugi do środka pętelki, wychodzimy z przodu, trzeci krok podbieramy nitkę z wskazującego palca od tyłu, czwarty krok otwieramy pętelkę i wychodzimy do przodu. I w ten sposób nabieramy tyle oczek, ile każe nam wzór.
In woven thread with which a spin.